W piątek mieliśmy głosowanie w Sejmie i głosami wielu posłów PiSu, Lewicy, Platformy Obywatelskiej, chyba też P S L u, przegłosowano zakaz norek w Polsce. I po głosowaniu była wielka wrzawa, owacja, się cieszyli, klaskali i wśród klaszczących właśnie byli lewacy, ci zieloni, Koalicja Obywatelska, ludzie od Tuska i Jarosław Kaczyński, cały szczęśliwy, że klaszcze razem z Lewicą, że udało się wspólnie z lewakami zniszczyć kolejną branżę w Polsce, zniszczyć kolejne miejsca pracy, zniszczyć kolejne wpływy podatkowe, zniszczyć mnóstwo biznesów. Wielki sukces Jarosława Kaczyńskiego, ręka w rękę z Lewicą zniszczył. Natomiast to jest dopiero ustawa, która wyszła z Sejmu, jeszcze trafi do Senatu, gdzie pewnie krzywda jej się nie wydarzy, natomiast potem trafi na biurko prezydenta. I w sumie ciekaw jestem, co z tym zrobi prezydent Karol Nawrocki, bo z jednej strony będzie miał Jarosława Kaczyńskiego, który cały szczęśliwy bił brawo, że wreszcie udało się przegłosować ustawę niszczącą branżę futrzarską w Polsce, ale z drugiej strony będzie miał bardzo silne środowiska, które rozumieją, że biznes jest ważny, gospodarka jest ważna, płacone z tego podatki są ważne, że nie bez powodu ta ustawa wcześniej przez wiele lat nie przeszła. Więc jestem ciekaw, co zdecyduje Karol Nawrocki, czy stanie po stronie radykalnej lewicy oraz Jarosława Kaczyńskiego, czy po stronie ludzi, którzy dbają o polską gospodarkę. Sam jestem ciekaw, co z tym prezydent zrobi.